Deszczowa aura nieco odstraszyła fanów sportów motorowych, ale nie wpłynęła na frekwencję w gronie zawodników, którzy przyjechali do Wschowy na siódmą rundę strefowych Mistrzostw Polski. Spore emocji dostarczył kibicom przedostatni wyścig dnia w klasie otwartej zawodników z licencją. W pierwszej trójce cały czas dochodziło do zmian na pozycjach. Jakub Majchrzak, Łukasz Bębenik i Paweł Szturomski, wszyscy Automobil Klub Głogów, walczyli o wygraną. Zwyciężył ostatecznie Majchrzak, który wygrał też klasyfikację indywidualną zawodów. Był najlepszy w obu biegach.
No jestem zadowolony z obydwu wyścigów. W pierwszym, w obydwu wyścigach wygrałem start. W pierwszym wyścigu udało mi się zrobić dosyć dobrą przewagę. Ogólnie do, dowieść zwycięstwo do mety bez problemów. W drugim wyścigu było trudniej, koledzy klubowi nacierali od samego początku. Były małe tasowania, wyprzedził mnie Łukasz Bębenik po moim błędzie. Następnie ja go odwinąłem, wyprzedziłem go. Następnie Paweł Szturomski przystąpił do ataków i cały czas się trzeba było bronić. I na samym końcu już na ostatnim praktycznie ostatnim zakręcie i prostej wyprzedził mnie Paweł Szturomski. Na samą metę wpadliśmy praktycznie równo, ale oby szprychy mi się udało wygrać. Tor był dobrze przygotowany, organizator się spisał, jak dla mnie idealnie przygotowany, inni zawodnicy też bardzo chwalili i pogoda nam dopisała, o dziwo.
Powiedział Kuba Majchrzak. Ten sam wynik w gronie juniorów osiągnął Damian Kowalczyk ze zmotoryzowanych Wschowa. Wygrał oba wyścigi i zwyciężył w klasyfikacji indywidualnej zawodów.
Bardzo przyjemne uczucie zdecydowanie, ale kosztowało mnie to dużo pracy, żeby, żeby osiągnąć tutaj do, dobry wynik na własnym torze.
Była trema przed startem, przed własną publicznością?
Raczej nie, już, już przyzwyczaiłem się do startów i wydaje mi się, że trema jakby jest wliczona, wliczona w ten sport i jestem z tym jakby obeznany.
Dzisiaj jakieś trudności napotkałeś na torze, czy trudności ze sprzętem były?
Tak, były, były, były ciężkie warunki na początku, trochę błota, ślisko, całkiem przyjemny tor, dobre warunki, organizatorzy się spisali, dobrze przygotowali tor, więc wydaje mi się, że wszystko poszło po mojej myśli.
Powiedział najlepszy junior zmagań na Kaczych Dołach. Po siedmiu rundach strefowych Mistrzostw Polski w klasyfikacji klubowej prowadzi W K M Wschowa przed zmotoryzowaną Wschową i M K Oborniki. Na siódmym miejscu jest ekipa Automobil Klubu Głogów, ale reprezentanci A P starty w strefie traktują treningowo.